Zadanie ósme. Liczbę x powiększono o 7, a następnie otrzymany wynik zwiększono jeszcze czterokrotnie. Liczbę y zwiększono pięciokrotnie, a otrzymany wynik powiększono o 3. Która para wyrażeń algebraicznych poprawnie opisuje wykonane działania? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. No i teraz tak, mamy sobie jakąś tam liczbę x, którą powiększono o 7. Jeżeli ją powiększono o 7, to znaczy, że do tej liczby musimy dodać to 7, prawda? No i teraz tak, a wynik, który nam wyszedł, jeszcze zwiększono czterokrotnie. Czyli to, co nam wyszło, musimy wziąć w nawias i jeszcze pomnożyć 4 razy. Tak? W drugim przypadku mamy jakąś liczbę y i ona została zwiększona na początku pięciokrotnie, czyli ona została pomnożona 5 razy, tak? A dopiero potem to, co nam wyszło, czyli powiedzmy, jeżeli za y sobie podstawimy dwójkę, tak, czyli 5 razy 2 da nam 10, to dopiero to, co otrzymaliśmy, musi być jeszcze dodane do tego 3. Zgadza się? Czyli naszą prawidłową odpowiedzią jest w tym przypadku odpowiedź A.